Ostrzeżenie. Zaktualizowany wpis do bazy danych dla tego poziomu jest niedostępny. Czy chcesz wyszukać starsze wpisy? Tak. Wyszukiwanie kopii zapasowych offline. Znaleziono dwa pliki kopii zapasowych. Plik 1. Data edycji 06.10. Plik drugi. Data edycji 09.12. Czy chcesz uzyskać dostęp do obu plików? Uzyskiwanie dostępu do danych pliku. Plik pierwszy. Poziom 16 to 17 poziom Backrooms. Poziom ten wydaje się być ekosystemem przypominającym las deszczowy z utrzymującą się mgłą. Informacje na temat tego poziomu są skąpe, ponieważ został niedawno odkryty, tak mi się wydaje. Opis. Poziom 16 to ciężki system lasów deszczowych, podobny do tych, które znajdują się poza backroomami. Jedną kluczową różnicą jest to, że grawitacja na tym poziomie jest znacznie zmniejszona w porównaniu do standardowej rzeczywistości. Dokładna przyczyna tego stanu rzeczy nie jest jeszcze znana. Na poziomie nie występuje cykl dnia i nocy. Temperatury na poziomie trzymają się na stałym poziomie 21 stopni Celsjusza, mimo że w wielu miejscach jest dużo cienia. Zmniejszona grawitacja na tym poziomie nie ma wpływu na rodzime organizmy, a jedynie na obiekty i istoty obecne na poziomie 16. Czy nasz klucz poziomu się pomylił? Przecież już tu byliśmy, ale klucz zmienił kierunek. Wszystko wygląda inaczej niż podawali. Bazy, placówki i społeczności. Zakładanie baz na tym poziomie jest teoretycznie możliwe, ponieważ zapewnia on podstawowe potrzeby do życia. Jednak zmniejszona grawitacja może mieć negatywne skutki długoterminowe dla ewentualnych mieszkańców. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Obecnie nie jest znany żaden spójny sposób wejścia na poziom 16. Jedna z informacji mówi o wejściu przez poziom 75 przez dotknięcie płynnego metalu podobnego do miedzi. Przecież to właśnie tak się tu chyba dostaliśmy. Wyjścia. Odnalezienie i wspięcie się na drzewo pokryte piaskiem zaprowadzi cię na poziom 46. Coś tu jest serio nie tak. Ten poziom podobno został już odkryty, a jednak dopiero teraz go znajdujemy. Nie jestem już pewien, czy to jest ten poziom, którego szukamy. Temperatura tutaj bardzo szybko spada. Muszę znaleźć jakąś kurtkę czy coś. Będę musiał porozmawiać o tym z innymi i zastanowić się, co się dzieje w tym miejscu. Może będą mieli jakieś teorie. Jeśli to poziom 16, to już nie jesteśmy w tym samym miejscu. Jak zamknąć edytor tekstu? Plik drugi. Rozmawiałem z grupą i wymieniliśmy kilka wyjaśnień. Ten wpis to tylko nasza teoria, dlaczego poziom 16 działa w ten sposób. Zanim potwierdzimy tą teorię, musimy zabrać więcej dowodów. Na razie oznaczymy go jako nieustalony.
Poziom 16 to 17. poziom Backroomów. Poziom ten charakteryzuje się szybko zmieniającym się terenem, który zmienia się w nieznanych odstępach czasu. Badanie tego poziomu jest trudne, ponieważ jego właściwości zmieniają się wraz z każdą zmianą środowiska. Opis. Poziom 16 w swoim obecnym stanie to arktyczny klimat podobny do tego, który panuje w standardowej rzeczywistości. Jedną znaczącą różnicą jest to, że lód pokrywający okoliczne tereny ma zauważalnie świetlistą powierzchnię o wysokim współczynniku odbicia. Na poziomie tym obowiązuje również cykl dzień-noc, którego pełen cykl trwa około 13 godzin. Temperatury na tym poziomie wahają się od 10 do 6 stopni Celsjusza w zależności od pory roku. Istoty są nieliczne, ale można je zaobserwować na tym poziomie. W tej przestrzeni widziano duże populacje przewodników światła. Jest to osobliwa obserwacja, ponieważ istoty te są dość rzadkie i nigdy nie występują w grupach. Dalszy wgląd w to zjawisko jest mało prawdopodobny, ponieważ poziom wkrótce zmieni swoją topografię. Klucz poziomu zmienił się, kiedy poziom się zmienił. Byliśmy tu już kilka razy, ale wyglądało to zupełnie inaczej, więc nie zwróciliśmy na to uwagi. Bazy, placówki społeczności. Życie ludzkie na tym poziomie jest nie do utrzymania z powodu niestabilnej natury tego poziomu. Z tego powodu na poziomie 16 nie mogą powstać żadne długoterminowe bazy. Nie zostawaj tutaj, kiedy środowisko się zmieni. Lodowce wyrastały z ziemi, wznosząc się wysoko w niebo. Rzeki nagle zaczęły tryskać z głazów. Krajobraz zaczął zamarzać, co spowodowało, że powietrze stało się chłodne. Małe kulki zaczęły nas otaczać prawie jak ostrzeżenie. Jeśli nie będziesz ostrożny, możesz zostać uwięziony w zmieniającym się terenie. Mnie udało się wyjść tylko z odmrożeniami i kilkoma zadrapaniami. Inni nie mieli tyle szczęścia. Wejścia i wyjścia. Znalezienie i dotknięcie pomarańczowej plamy Galileum na poziomie 75 przyniesie cię tutaj. Istniało kilka innych domniemanych wejść, ale to jest jedynie potwierdzone w momencie pisania tego tekstu. Wyjścia. Położenie wyjścia jest inne w każdej modyfikacji, ale cel jest stały. W obecnym stanie poziomu znalezienie i stanięcie na tafli lodu pokrytej piaskiem doprowadzi cię do poziomu 46. Uwaga! Po zmianie aktualnego stanu poziomu 16 poprzednia dokumentacja ma zostać zarchiwizowana, aby zapobiec zamieszaniu co do aktywnego terenu. Informacje zawarte w zarchiwizowanych wpisach mogą nie zawierać już dokładnych opisów i nie powinny być wykorzystywane w warunkach survivalowych. Szkoda, że nie wiedzieliśmy o tym przed wyjściem. Weszliśmy do lasu deszczowego, a wyszliśmy z tundry. Hej, z tej strony Vladi. Cieszę się, że zostałaś lub zostałeś do końca kolejnego odcinka. Jeżeli film się spodobał, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to niewiele, a mi pomoże to w rozwoju kanału i w dotarciu do szerszej publiki. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.